Hej, tu King i dzisiaj wam pokażę, jak pobrać Minecraft. Tego tu. O, proszę. Jak go pobrać? Wchodzimy w naszą przeglądarkę. Piszemy to java.com. Link w opisie. I bezpłatnie pobrane ogromne Java. I zgadzam się na bezpłatnie pobrane. Pobrało nam się to. Java skryptem. Tak. Nie, tak. Ja mam to. Mam Jawę pobraną i zainstalowaną, dlatego ja nie mogę wam pokazać, jak się to robi. Dalej, jak mamy już Jawę, idziemy w drugi link w opisie. Lang.pl. Możemy pierwszy ten i naciskamy to. Dobra. Pojawi nam się takie okienko. Takie. Naciskamy tutaj. Tu. Tu piszemy swój nick w grze. Tu wybieramy wersję, której chcemy używać. Ja użyłam oczywiście 1.8, ponieważ serwery mi chodzą na 1.8. Nie ma serwerów na 1.9.2. A jak chcą, to takie no, nie, dla mnie nie fajne. I tak macie własnego Minecrafta. Pokażę, że działa. Tutaj.
I za pierwszym razem, jak odpalacie twojego Minecrafta, to będzie wam się dłużej włączał, ponieważ ta wersja Minecrafta się pobiera. A jak używasz tej samej wersji codziennie, to tak, proszę, wszystko jest dwuosobowe, jednoosobowe. I chyba wam pokazałem, jak się pobiera tego Minecrafta. Jak ktoś nie umie albo ktoś mu nie włożył, to proszę napisać w komentarzach, to ja chętnie pomogę.